45 drużyn z pięciu województw przystąpiło do zmagań w ramach drugiej edycji halowych zawodów sportowo-pożarniczych MDP Myje Cup. Impreza organizowana przez jednostkę OSP w Myjach odbywała się 3 lutego w hali sportowej przy Szkole Podstawowej nr 2 w Ostrzeszowie. Organizatorzy mieli duże powody do zadowolenia. Lista uczestników zapełniła się błyskawicznie, a osiągnięta frekwencja znacznie przekroczyła zeszłoroczną, kiedy swoje reprezentacje wystawiły 33 jednostki OSP.
Założenie było, że ma być 40 drużyn, ale ze względu na to, że było bardzo duże zainteresowanie i co świadczy o tym, że zapisy skończyły się po 6 godzinach od ich ogłoszenia, no to zdecydowaliśmy, że kolejne 8 drużyn, 4 męskie, 4 damskie dokoptujemy do zespołów.
Zadaniem każdego uczestnika było pokonanie toru przeszkód, na którym musieli się wykazać szeregiem umiejętności przydatnych i wymaganych w codziennej strażackiej służbie.
W tym roku taka też nowość, żeby to usprawnić, mamy 3 tory. W zeszłym roku były 2 tory. To wszystko też wiązało się z kosztami, żeby doposażyć nas w ten trzeci tor. Udało się to również zrobić dzięki naszym członkom, którzy w ramach prac społecznych po prostu wykonali ten tor rzemieślniczo.
Nad przebiegiem rywalizacji czuwało 16 sędziów z zastępcą przewodniczącego Krajowego Kolegium Sędziów Andrzejem Małyszką na czele. Wydarzenie ponownie zostało wsparte przez Zarząd Wojewódzki Związku OSP RP, który reprezentował członek zarządu Andrzej Małecki. Według niego tego typu wydarzenia spełniają w okresie zimowym bardzo ważną funkcję.
Żeby te dzieci jakoś w jakiś sposób zagospodarować, w jakiś sposób urozmaicić im tą strażacką przygodę. I znam takie powiaty, na których się odbywają podobne imprezy, ale nie takie. Na pewno tą młodzież mobilizują w szeregach Ochotniczych Straży Pożarnych, które borykają się z problemami kadrowymi i myślimy o tym, że ta młodzież, która tu dzisiaj startuje, która działa na terenie powiatów w całej Polsce, to jest nasze zaplecze.
Andrzej Małecki nie kryje, że pozyskiwanie nowych członków młodzieżowych drużyn pożarniczych to zadanie niełatwe.
Na przykład na terenie mojej gminy, to jest gmina Pępowo, działa Ludowy Zespół Sportowy, to jest piłkarski klub sportowy, który zrzesza w swoich szeregach 120 dzieci. Ja czasami zastanawiam się, skąd tyle dzieci, natomiast do Straży Pożarnych tylu ochotników nie ma, ale robimy wszystko, żeby w jakiś sposób przyciągnąć te dzieci poprzez tego typu imprezy, poprzez imprezy inne typu basen, obozy sportowe, bo na terenie naszego województwa działa też między innymi międzypowiatowy obóz młodzieżowych drużyn pożarniczych, na którym w 2023 roku skupiliśmy 460 dzieciaków chętnych.
I to się rozwija. Tutaj widzimy taką przyszłość tego naszego związku i naszych szeregów. Myślę, że te dzieci, które teraz tutaj uczestniczą, to jest początek szeregów Ochotniczych Straży Pożarnej, ale oni docelowo i tak, jeżeli zaszczepią ten bakcyl strażactwa, to oni i tak kiedyś wylądują w Państwowej Straży Pożarnej.
Jednostki ratowniczo-gaśnicze z całą pewnością liczą na to, że w przyszłości zostaną wzmocnione przez wielu uczestników takich zawodów jak te, które w sobotę odbywały się w Ostrzeszowie, ze szczególnym uwzględnieniem ich zwycięzców. Wśród dziewcząt triumfowała MDP Dzięczyna.
Mamy dzisiaj takie czasy, że każdy korzysta z komputerów, telewizji, telefonów. Czymś te dzieciaczki trzeba no niestety od tego odciągnąć. No. Każdy dzisiaj spędza ten czas prywatnie w domu w sposób no, niesportowy, a jeżeli mamy taką możliwość, żeby te nasze dzieciaczki się rozwijały, do tego mają świetną zabawę i wiadomo, jeżeli się uda coś przywieźć, jakiś tam pucharek czy coś, to oczywiście super zabawa wtedy i przede wszystkim przyjemność, ale jeżeli możemy je odciągnąć, to jak najbardziej dlaczego nie. Jest taki okres czasu, gdzie rzeczywiście nie ma co robić z tymi dzieciaczkami, no można się spotykać, różne gry i zabawy prowadzić oczywiście, jakieś tam Mikołajki, ale no takich czysto sportowych, konkurencyjnych turniejów po prostu nie ma, nie? To jest taki nisz jakby w tym środowisku, dlatego tym bardziej cieszymy się, że tutaj pan Marcin wyszedł z taką inicjatywą i udało się drugi raz zorganizować to. Jak widać, frekwencja jest znacznie lepsza niż w zeszłym roku, więc oby tak dalej, nie? No czekamy na dalszy rozwój, co będzie w przyszłym roku. Jeżeli oczywiście dostaniemy zaproszenie, to również z miłą chęcią się tutaj pojawimy.
Drugie miejsce w tej samej kategorii zajęło MDP Nietążkowo, a trzecie gospodarze, czyli MDP Myje.
Ćwiczyliśmy już od 3 miesięcy, po 2 razy w tygodniu na salce byliśmy i ćwiczyliśmy tor. Jesteśmy na pewno bardzo dumni z tego, że udało naszej jednostce się to zorganizować. Trochę takie wyróżnienie czujemy, że to my mogliśmy to zapoczątkować, teraz to kontynuować i że to tak bardzo wychodzi.
Takie zawody to nie tylko okazja do rywalizacji, ale też nawiązywania nowych znajomości.
Już rok temu poznaliśmy jedną drużynę i do teraz mamy z nimi fajny kontakt. Nie można tu poznać dużo fajnych ludzi, którzy się interesują tym samym. I często się spotykamy na innych zawodach i to skutkuje tym, że czujemy, że możemy do kogoś podejść, pogadać, czuć wtedy taką zdrowszą rywalizację, niż jeżeli po prostu ściśle związaną z rywalizacją o pierwsze miejsce bez żadnej empatii.
MDP Myje jeszcze lepiej poradziło sobie w konkurencji chłopców. Gospodarze zajęli drugie miejsce, ustępując jedynie Rychwałowi i wyprzedzając Olszowę. Co więcej, reprezentanci Myj znaleźli się w ścisłej czołówce klasyfikacji indywidualnej zawodów. Kevin Mazur był pierwszy wśród chłopców, a Oliwia Tomaszewska druga wśród dziewcząt. To sukcesy, które bez wątpienia dają niezwykle pozytywny impuls do działania. Jak się dowiedzieliśmy, istnieje szansa, że Ostrzeszów stanie się areną rywalizacji strażackiej młodzieży na jeszcze większą skalę niż do tej pory.